Szanowni Państwo, sprawdziliśmy po raz kolejny, jak wyglądają chęci młodych ludzi i do studiowania w Łodzi, i do pozostania tutaj. I te wyniki są całkiem niezłe. Pani Małgorzata Walczak-Gomuła zaraz będzie o tym szerzej mówić, ale będziemy też wręczać nagrody Amelii i Mateuszowi, którzy wykazali się największą kreatywnością w tej ankiecie i jednocześnie konkursie. Pan prezydent Adam Pustelnik, pan dyrektor Artur Fraj, pani dyrektor Agnieszka Chudzik też za chwilę powiedzą i o tym badaniu, i o tych wynikach, ale pozwolę sobie zacząć od pana prezydenta.
Krok do przodu poprosimy. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Zanim gdzieś się pójdzie, warto wiedzieć i mieć pełne przekonanie, że się idzie we właściwym kierunku i w ogóle w jakimś kierunku. A żeby to określić, trzeba mieć ogrom wiedzy i pozyskać tę wiedzę. Jestem bardzo szczęśliwy, że moja drużyna odpowiedzialna za program Młodzi w Łodzi razem z firmą A S M Research Solutions. Dobrze powiedziałem, pani? Byłem blisko. Eee, opracowali badanie, które moim zdaniem jest niesamowicie wartościowym zmierzeniem tego, co naprawdę o nas, o urzędzie i o Łodzi myślą ludzie młodzi. Oni są naszą przyszłością i w oparciu o nich będzie się tak naprawdę kształtowała przyszłość tego miasta. Dlatego warto wiedzieć, jakie są realne nastroje, co myślą o swojej przyszłości w naszym mieście, co chcą studiować, gdzie chcą studiować, czy chcą studiować u nas. I właśnie takie badanie przeprowadziła firma A S M razem z moim zespołem i to badanie jest arcyciekawe. E, mówiąc w dużym skrócie, myślenie, pogląd, nastroje maturzystów, maturzystek, studentek i studentów pierwszego roku, bo to była nasza grupa docelowa, są zaskakująco dobre. Bardzo dużo ludzi już wie, że chce studiować w Łodzi, mniejsza grupa jeszcze nie wie, gdzie chce studiować i raptem bodajże szesnaście i pół procent wie, że nie chce studiować w Łodzi. Też bardzo optymistyczne są statystyki, jak wiele osób w ogóle chce studiować. To jest naprawdę duża grupa osób i to jest budujące. Też e, bardzo ciekawe jest to, ile osób z regionu chce studiować w Łodzi e, i już myśli o wiązaniu swojej przyszłości później e, edukacyjnej, a później zawodowej z naszym miastem. Natomiast to nie jest tak, że na tych danych możemy poprzestać. To jest e, materiał, który właściwie powinien stanowić motywację i podstawę nie tylko dla nas, ale też dla przyszłych administracji do naprawdę ciężkiej roboty, bo mamy z czym, mamy nad czym pracować i grunt jest dobry, natomiast to już od nas i od łódzkich uczelni będzie zależało, co z tym zrobimy.
Więc bardzo mnie cieszą te dane. Oprócz tego chciałem powiedzieć, dlaczego się dzisiaj widzimy. Widzimy się w związku z tym, że we współpracy z lotniskiem postanowiliśmy uhonorować dwoje laureatów tego, tego konkursu, którzy w najbardziej kreatywny sposób odpowiedzieli na pytania tutaj, dlaczego chcą studiować w Łodzi i pracować w Łodzi. Jest to studentka pierwszego L O pani Amelia oraz, znaczy uczennica pierwszego L O pani Amelia oraz student Politechniki Łódzkiej pan Mateusz. W, we współpracy z lotniskiem postanowiliśmy ich wysłać na niezapomnianą wycieczkę do Brukseli. Nagrodą w tym konkursie jest bilet w tej i z powrotem do, do stolicy europejskiej biurokracji instytucji unijnych, czyli do Brukseli. Mam nadzieję, że Państwo spędzą tam naprawdę niezapomniane chwile i zaznajomią się tutaj z najciekawszymi elementami naszej unijnej stolicy, więc bardzo się cieszę, że, bardzo się cieszę, że tak fajne nagrody udało się, udało się zorganizować we współpracy z lotniskiem. Laureat, laureatowi i laureatce serdecznie gratuluję. A i chciałem bardzo podziękować za inicjatywę Agnieszce Chudzik, Justynie Kowalskiej-Grzegory i całej ekipie programu Młodzi w Łodzi, bo oprócz bardzo zaskakująco dużej ilości pozytywnych ocen co do perspektyw studiowania w Łodzi, bardzo silna marka jest program Młodzi w Łodzi, czyli pokazuje, że inwestowanie w to łączenie kropek, łączenie świata akademickiego z życiem miejskim ma sens i warto na tym odcinku inwestować i mam nadzieję, że będziemy na tym odcinku inwestować tylko coraz więcej. Bardzo wszystkim zaangażowanym dziękuję, a pani Amelii gratuluję, panu Mateuszowi również. No i życzę pięknego pobytu w Brukseli.
Nie, nie wiem, czy to jest rozsądne. Dawać, dawać bilety, bo nie wiadomo, czy wrócą.
Dziękujemy, panie prezydencie. Zróbmy może tak, ja poproszę panią dyrektor
Mają powrotny od razu.
To nie jest one way, przepraszam, chciałem zaznaczyć, to nie jest one way ticket.
Chudzik.
Nie, jest powrotny, potwierdzam.
Return, tak zwany, return.
Ale pytanie, czy skorzystają.
Ach, to już jest ich decyzja. Panie dyrektor, prosiłbym, młodych ludzi sobie zostawimy na koniec, bo wiem, że to już rozmowy były w, przed konferencją kuluarowe.
Kuluarowe.
Takie krótkie wprowadzenie może do badań, o których pewnie szerzej powie pani Małgorzata. Pani dyrektor, zapraszam.
Poproszę panią bliżej.
Dzień dobry. W ramach badania maturzystów i studentów przepytaliśmy ponad dwa tysiące maturzystów łódzkich, uczelni oraz z regionu i zapytaliśmy ich, gdzie chcą studiować, czy chcą studiować oraz jakie czynniki są dla nich najważniejsze. I okazuje się, że siedemdziesiąt siedem procent tych respondentów chce studiować, a prawie pięćdziesiąt procent w Łodzi, co nas bardzo cieszy. Natomiast jest to dla nas ciekawa rekomendacja, bo pokazuje, że nasze działania, jak Salon Maturzystów, Zasmakuj Studiowania w Łodzi, Zasmakuj Pracy w Łodzi, czy programy stypendialne Miasta Łodzi przynoszą rezultat i to jest kierunek, który będziemy rozwijać.
Bardzo dziękuję, pani dyrektor.
Dziękuję. Przedstawić jeszcze. Agnieszka Chudzik, Urząd Miasta Łodzi.
Więcej może o metodologii.
Tylko jeszcze chciałbym uzupełnić tę skromność, to jest tutaj nestorka programu Młodzi w Łodzi.
Dobrze, Małgorzata Walczak-Gomuła, ja reprezentuję agencję badawczą A S M Research Solution Strategy. Na zlecenie miasta Łodzi przeprowadzaliśmy badanie. Tutaj pani dyrektor powiedziała, że przebadaliśmy ponad dwa tysiące młodych osób, ale proszę Państwa, przebadaliśmy prawie trzy tysiące, ponieważ ponad dwa tysiące było w badaniu, wzięło udział uczniów, ponad osiemset studentów pierwszego roku, czyli badaliśmy bardzo dużą grupę młodych ludzi, którzy teoretycznie są na brzegu swoich wyborów zawodowych i życiowych. I co się okazuje? To badanie nam pokazuje, że młodzi ludzie mieszkający, uczący się w Łodzi to jest bardzo pragmatyczna, ale też wymagająca grupa. Oni chcą się rozwijać zawodowo, ale też chcą realizować swoje pasje. Dla nich e, taką naczelną, bym powiedziała, wartością w życiu jest rodzina. E, I, i chcą też e, mieć, mieszkać, studiować czy uczyć się w miejscu, w którym później będą mogli tą rodzinę założyć. To są bardzo, bym powiedziała, tacy ludzie, którzy mają już dosyć mocno wyznaczoną swoją ścieżkę życiową. Oprócz tego, szanowni Państwo, dlaczego mówię o tym pragmatyzmie? Ci uczniowie, tak jak już było tu powiedziane, ponad siedemdziesiąt siedem procent z nich chce kontynuować naukę, czyli chce studiować, a prawie połowa z nich chce studiować w Łodzi. Widzi tutaj swoje miejsce do rozwijania swoich pasji, nabywania swoich, nabywania umiejętności czy kwalifikacji zawodowych, ale też fajne miejsce do życia, gdzie połączą to życie towarzyskie, przyszłościowo rodzinne, także z życiem zawodowym. Już szczególnie studenci pierwszego roku robią rozeznanie w rynku pracy, bo ponad połowa deklaruje, że takie rozeznanie w rynku pracy zrobili, dlatego Łódź jest też dobrym miejscem do rozwijania właśnie tych umiejętności zawodowych. I co ciekawe, nawet bym powiedziała, że nawet bardzo ciekawe, to to, że ci, którzy zrobili już to rozeznanie, przepraszam, to praktycznie pracują. Nie zawsze jest to praca stała, czasami dorywcza, ale już na tym pierwszym roku, bo badaliśmy studentów pierwszego roku, już na tym pierwszym roku pracują. Tak jak powiedziałam, Łódź się w ich głowach, takim oczami tych młodych ludzi rysuje jako miasto bardzo dużej różnorodności, gdzie mogą i zarówno rozwijać swoje umiejętności, kwalifikacje zawodowe, ale też jest przy, przyjaznym miejscem do życia i do zabawy.
I jeszcze nawiążę do tego pragmatyzmu. Też bardzo często się przewijało takie stwierdzenie: Łódź jest miastem na każdą kieszeń. Tak, także co dla studentów, sami Państwo pewnie wiecie, jest bardzo ważne. Ale co bym chciała podkreślić na koniec, że trzydzieści pięć procent studentów z pierwszego roku studiów studiujących w Łodzi już teraz wie, że na pewno w tej Łodzi zostanie. To, szanowni Państwo, jest bardzo wysoki wskaźnik, bo my podobne badania robimy w różnych miastach i to jest bardzo wysoki wskaźnik, jeśli chodzi o studentów pierwszego roku. Takie wskaźniki zazwyczaj są dla studentów e, ostatnich lat studiów, kiedy już wiedzą, gdzie, kiedy mają ustabilizowaną pewną sytuację już zawodową w tej chwili, bo wszyscy wiemy, jak wygląda obecnie rynek pracy. Natomiast tutaj badaliśmy studentów pierwszego roku. Jeszcze raz podkreślam, trzydzieści pięć procent z nich twierdzi, że w tej Łodzi chce zostać. O Łódź to jeszcze Państwu też dopowiem może, to jest ważne. Znowu wychodzi ten pragmatyzm, bo uczniowie patrzą na łódzkie uczelnie z perspektywy, że po pierwsze mają bliski dojazd, one są też niedaleko, ale z drugiej strony oferują im to samo, co uczelnie warszawskie, uczelnie krakowskie. Nie widzą już tej różnicy, tak jak to było kiedyś, tak? Dlatego uważają, że dlaczego mam się wyprowadzać do Warszawy, dlaczego mam się wyprowadzać do Krakowa? To samo mam w Łodzi. Więc no tutaj to pod tym kątem też, też chciałabym zwrócić dużą uwagę na brak tych różnic.
Bardzo dziękujemy. Reprezentantkę grupy pragmatycznej. Amelia, tego wiersza nie każę ci cytować, ale powiedz trochę o swoich planach może w takim razie, skoro już jesteśmy w kontekście tych badań i przyszłości.
Dobrze. A jak na razie planuję i przygotowuję się do zdawania na e, kierunki aktorskie na różnych uczelniach w Polsce, między innymi w Łodzi, na filmówce. A wiem, że jest to y, nie najłatwiejsze zadanie, dlatego jako plan B mam różne opcje, między innymi y, realizację dźwięku i ogólnie kierunki związane jakoś z muzyką.
Okej, pytania? Na razie nie mamy. Mateusz, dziękuję Ci, Amelia. Mateusz już studiuje, ale zakładam, że chce zostać w Łodzi. A może nie, powiedz.
Yy, Studia, na których jestem,
No i teraz ryzykowne. Bez presji,
Jedziemy na żywo.
są, są studiami inżynierskimi, więc planuję oczywiście je ukończyć.
panowie, bez presji.
A później, bardzo ciekawe, co też powiedziała pani, pani przede mną, że duża grupa badawcza y, planuje założyć rodzinę, ja jestem jedną z tych osób, więc y, zobaczymy, co po pierwszym stopniu. Myślę o magisterce, ale być może wtedy już zaocznie, y, z racji na to, że właśnie chciałbym założyć własną rodzinę.
Okej. Rozumiem, że jeszcze jakieś pytania będą na pewno w kuluarach. Zanim pan dyrektor wręczy, to jeszcze może dwa słowa, tak? To zapraszam pana dyrektora.
To teraz zatrzymajcie. Możemy powiedzieć, <clears throat> młodzi w Łodzi, studiujcie w Łodzi, bo można wygrać nagrodę. My jako lotnisko bardzo wspieramy wszystkie inicjatywy, które skierowane są na to, ażeby ci młodzi ludzie wybierali Łódź jako swoje miejsce zawodowe, przychodzili na lotnisko, korzystali z oferty lotniska, rozumianej szeroko, nie tylko jako połączenie, ale również jako możliwość praktyk, zdobywania doświadczeń zawodowych. Pan Mateusz pochwalił się przed chwilą, że gdy widział ogłoszenie o przeprowadzonym badaniu, zwrócił uwagę na to, że nagrodą jest bidon. Dzisiaj, jak się okazuje, nie tylko bidon, ale nawet Brukselę można wygrać. Także młodzi w Łodzi, studiujcie, studiujcie w Łodzi i wygrywajcie nagrody. Młodzi są tak kreatywni, że na pewno sobie zapewnią.